W puszczownicy paszcz w tryby życia, covidy mieszające w kadziach jak złe duchy. Z bliźnia do ludzi, ludzieją w ludziszczach, do spraw ostatecznych, takich jak w takijakach, palach, procach, przekleństwach i, i konarach, konania na deser, przepaście i paszcze zło zła, pod strumieniem wody przepadajcie na wieki. Na granicy szarpanej za kolczasty drut zbliż do Jezusa, tylko On rycerzem pokoju, zmartwychwstańcem z koroną cierniową w naręczach.